Redakcja w Częstochowie została zasypana listami zawierającymi albo wycięty kawałek naszej gazety, albo powielane na własną rękę stosy kartek z gęsto zapisanymi nazwiskami. W niepozornych kopertach znajdowaliśmy dziesiątki, setki, a nawet tysiące podpisów. Przyszło ich ponad trzysta tysięcy. Zostały policzone, spisane, a następnie rozpisane na diecezje i regiony Polski plus zagranica. To efekt naszej ubiegłorocznej prośby do włączenia się w akcję obrony krzyża w przestrzeni publicznej. Kto się w nią włączył? Skąd dotarło najwięcej podpisów? I dlaczego Polacy tak licznie odpowiedzieli na nasz apel? O tym w najnowszym numerze Niedzieli, Niedzieli Odnowionej, która, mamy nadzieję, spotka się z Państwa dobrym przyjęciem. Reforma w strukturach watykańskich. Ojciec Święty Benedykt szesnasty zmodyfikował organizację i kompetencje dwóch ważnych dykasterii – Roty Rzymskiej i Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Cel? Lepsze ich funkcjonowanie, a jednocześnie położenie nacisku na odnowę liturgiczną. Jakie w związku z nią zadania stawia papież kongregacji, mówi prefekt kardynał Antonio Lovera. Z kolei o wyzwaniach stojących przed Rotą Rzymską opowiada dziekan Trybunału biskup Antoni Stankiewicz. Spełnienie w Eucharystii, liturgii i posłudze kapłańskiej. To wywiad redaktora naczelnego księdza infułata Ireneusza Skubisia z przedstawicielkami Zgromadzenia Sióstr Uczennic Boskiego Mistrza, przełożoną prowincjalną siostrą Cecylią Wilk i siostrą Paulą Waprechowską. Z rozmowy tej dowiedzą się Państwo między innymi tego, jak charyzmat zgromadzenia i zadania apostolskie przekładają się na zwykłe życie siostry, uczennicy Boskiego Mistrza i czy możliwość nowoczesnej ewangelizacji jest w stanie wypełnić pragnienia młodej dziewczyny, która wstępuje do wspólnoty założonej przez błogosławionego księdza Jakuba Alberione. Potrzeba ludzi świętych. To jest wielki program także Kościoła w Polsce, mówi kardynał Zenon Grocholewski, prefekt Kongregacji do Spraw Edukacji Katolickiej, z którym rozmowę przeprowadził ksiądz Maciej Szczepaniak. Tytuł W nurcie nowej ewangelizacji. Trzeba nam wracać do źródeł, napić się pod palmą egipską czystej wody, nieskażonej przez cywilizację, aby z nowym zapałem i gorliwością służyć ludowi Bożemu. Mówi ojciec Izydor Matuszewski, przełożony generalny zakonu Paulinów. A tematykę paulińską i charyzmat Paulinów podjęła redaktor Lidia Dudkiewicz w artykule Świat potrzebuje pustyni.
Na koniec zachęcam do sięgnięcia po Niedzielę Młodych, a w niej jak przekonać się, że jesteśmy dziećmi jednego Boga. Po co ci modlitwa, czyli jak nauczyć się szczebiotania do miłosnej melodii. I wreszcie, czy sprawdziłeś już kupon Totolotka? Wygrana czeka także na Ciebie. Zapraszam również na nową stronę internetową naszego dodatku dla młodych ludzi w w w kropka mlodzi kropka niedziela kropka p l. To wszystko w trzecim numerze Tygodnika Katolickiego Niedziela. Mogą go Państwo znaleźć w kościołach i kioskach z prasą w całej Polsce. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka niedziela kropka p l, gdzie jest możliwość zamówienia Niedzieli w wersji elektronicznej. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do lektury.